Jestem na jeziorze Chonglan, tak się chyba wymawia. Jak Dzień dobry o poranku, jeszcze z lokalizacji, w której dzisiaj nocuję, czyli w okolicach Khao Sok, a dokładnie bardzo blisko miejscowości, mam piechotą kilometr, więc to jeszcze jest cały czas to miasteczko Khao Sok. A głównym moim celem przyjazdu tutaj było oczywiście najsłynniejsze z miejsc, a, miejsc, którego chyba nie wolno omijać na mapie Tajlandii, czyli Narodowy Park Khao Sok. Także właśnie tam się teraz wybieram. Chyba też na jedną z takich najbardziej popularnych atrakcji, czyli wycieczka dwudniowa plus nocleg na wodzie. Ja zdecydowałam się na taką trochę tańszą opcję, bo były też takie ekskluzywne, ale z okazji, że jestem sama, to za tą ekskluzywną kazali mi płacić jak za dwie osoby, no bo chcą dwie osoby upchnąć do domku, a troszeczkę tańsza wersja, chodzi tutaj o standard domków, będzie mnie kosztować około trzysta złotych, czyli dwieście pięćdziesiąt batów, plus oczywiście dodatkowo płatny jest wstęp do tego parku, ale to już nie jest jakiś duży wydatek. Droższe domki było to trzysta czterysta batów od osoby, no ale jeżeli byłabym sama, to kazaliby mi płacić podwójnie, więc myślę, że powinnam być zadowolona z tego wyboru. A jeszcze kilka słów o miejscu, na które się zdecydowałam. Nie jest to miejsce o najwyższych lotach, że tak powiem, bo kosztowało dziewięćdziesiąt złotych za noc. Widziałam tutaj w okolicy droższe, atrakcyjniejsze, ale właściwie to była tylko jedna noc i dzisiaj już rano wyruszam na wycieczkę, więc uznałam, że nie będę przepłacać. Tak to jest zorganizowane, że ja sobie wyjeżdżam teraz na wycieczkę, którą kupiłam sobie w ośrodku, w którym jestem i oni, ja chcę dalej potem jechać, nie chcę tu wracać ani po bagaż, chcę po prostu dalej pojechać. I to jest zorganizowane w ten sposób, że mój duży, główny bagaż, czyli większy plecak, zostaje tutaj u pani, która jutro jak skończę, przywiezie mi go na pomost. Ja tutaj mam dosyć duże zaufanie do ludzi, nigdy mi się nic takiego nie przytrafiło. No zresztą ja dobrze wiem, gdzie jest ten nocleg, zawsze mogę tu przyjechać, zrobić awanturkę. E, więc no, żebym nie musiała dźwigać tego, ona oczywiście, no, że tak powiem, pewnie ma coś z tego, że ja kupiłam u niej właśnie tą wycieczkę jako pośrednika, więc przywiezie mi plecak na pomost i stamtąd już mam nadzieję, że uda mi się załatwić transport dalej. A o tym, co dalej, to wiecie, że w kolejnym odcinku. A teraz zapraszam Was, pokrótce pokażę, jak wyglądał ten wyjazd dwudniowy i czy było warto. No i czy pogoda wytrzyma, ponieważ to jest sezon deszczowy i tutaj, jak widać, leje trochę, ale potem nie leje i leje i nie leje. Także trzymam kciuki za tą pogodę, bo jednak chciałabym Zobaczyć ten najpiękniejszy park również w słońcu, nie tylko w deszczu i mgle. Także oglądajcie. No to tak jak wspominałam, jadę na wycieczkę. Mam odbiór oczywiście z hotelu, tak to w większości tutaj działa. Pewnie jeszcze pozbieramy część ekipy, ponieważ bus jest jeszcze pusty. Dobrze, ekipa się ładuje. Dosyć dużo nas tu będzie. Dla wszystkich są kamizelki. Widzicie, jedna łódź przy drugiej. No, turystyka. Tak się prezentują floating house, czyli te pływające domy na jeziorze. W różnym standardzie oczywiście są te domki i też mijaliśmy kilka po drodze, więc w zależności ile zapłacicie, taką firmę będziecie mieć i taki domek, i takie luksusy. Troszkę takie, wiecie, mini chatki. Nie wiem, na ile to jest bezpieczne. Mam nadzieję, że w czasie burzy tu nie musimy nocować, ale wygląda uroczo. Tak się prezentuje Park Narodowy Khao Sok. Z takich ciekawostek, on jest cztery razy większy od Tatrzańskiego Parku. Ma ponad grubo siedemset kilometrów kwadratowych. Głównie to oczywiście skały wapienne, las deszczowy, bardzo dużo gatunków roślin i zwierząt. Z tego, co tak sobie poczytałam troszeczkę, to to nie jest naturalny zbiornik, on powstał w wyniku wybudowania tam. A teraz jest to wspaniała atrakcja. Zapraszam do mojego domku. Taki mi się dostał. Tutaj obok stoją jeszcze cztery takie same, a po przeciwnej stronie, jak widać, inne domki. Tam jakoś przydzielili rodzinom, trzy, cztery osobowe, a tu dostali wszyscy ci, co są, że tak powiem, w pojedynkę. Obok jest jeszcze, widzę, innej firmy domek. O Jezu, to wszystko się rusza, ale wyglądają mega słabo, więc jednak cieszę się, że tak wygląda mój. Zapraszam Was do środka. Skromnie. Od środka można się zamknąć, ale od zewnątrz już nie zamknę nic. Dwa materace, kocyki, poduszka, wentylator. Lunch już na nas czeka, gotowy. Także to jest w cenie. Trzy posiłki są w cenie. Mały update. Jestem na jeziorze Chonglan, tak się chyba wymawia, jak nie, to Wam napiszę, jak się pisze.
Dzisiejszy domek na noc za mną, a teraz jestem na kajakach i kajaki są w cenie tego wyjazdu, czyli mogę sobie wziąć i popływać. Nie ma ich za dużo, to nie jest tak, że są dla każdego. My na szczęście mamy dosyć małą grupę i nie wszyscy chcą skorzystać z kajaków. Ja oczywiście muszę skorzystać z kajaków, przecież ja nie omijam żadnej atrakcji. Pięknie, pięknie. Czy te widoki nie są wspaniałe? Powiem Wam, że warto było dać te trzysta złotych za tą jedną noc i w sumie, no tak powiedzmy, jeden i pół dnia wycieczki, bo zebrali mnie z hotelu o dziewiątej, a tak naprawdę wypłynęliśmy chyba dopiero koło jedenastej. Czekaliśmy, jak inne łodzie wrócą z wycieczek, czyli możecie sobie wyobrazić, o której wracają. Od jedenastej do dwunastej są powroty i wtedy my siadamy do naszej łodzi. Oczywiście kajak, jak się bierze, to obowiązkowo zapłacić kaucję za wiosła. Ta kaucja to była tysiąc batów, to dużo, ponad stówkę, no ale nie ma się co dziwić. Pewnie jak ktoś gubi, to też muszą o to odkupić zaraz. No i druga sprawa, jest kaucja też i to bara, no nie kaucja, tylko generalnie kara za zgubienie kamizelki. Trzeba mieć cały czas na sobie, jeżeli się pływa, jeżeli się bierze kajak, a zgubienie jej to jest pięć tysięcy batów, czyli no już prawie z pięćset sześćdziesiąt złotych. Więc no, trzeba się pilnować po prostu i tyle. Idę przetestować pływanie z kamerką. Nie wolno wypływać poza te wyznaczone takie drewniane kłody pływające. Nie wiem dlaczego. Może też, żeby tam kajak albo jakiś coś, coś się nie zjadło. Dobra, skoczymy. Obowiązkowo oczywiście trzeba mieć na sobie dla bezpieczeństwa kamizelkę. Więc idę. Widzicie, nie da się pływać w tych kamizelkach. A byłoby tak pięknie, z takim widokiem. <laughs> A kamizelka mnie całkowicie wypycha. <laughs> Dobra, popłynę trochę dalej. Da się. No. Nie ma paska takiego w, między nogami w kamizelce, a tak to można by pływać. Znalazłam na tym terenie drugą łazienkę. Jest duża szansa, że jest tu prysznic, więc nie chcę was wprowadzać w błąd, ale idę sprawdzić.
Jest kibelek od razu z prysznicem. Także spoko, jak ktoś popływał, to się może wykąpać. Pewnie zimna woda, ale to nie przeszkadza w tej temperaturze. Kolejna atrakcja, plus spania w domkach i płynięciem łodzią z długim ogonem. Chodzimy po wodospadzie do góry. Ja mam sandały trekkingowe i spokojnie się nadają. Tutaj nie ma ślisko, więc można sobie spokojnie tak chodzić. Chociaż zalecane są buty trekkingowe. Ale ja specjalnie nie brałam, bo potem będą mi schły długo. Tak, przygoda warta polecenia. Troszkę adrenaliny, trochę szaleństwa. Mega fajnie. Ale pamiętajcie, zabierzcie jakieś wodoodporne rzeczy, żeby wam nie było szkoda, jak się zmoczycie. Ale fajnie. Jak już się wdrapaliśmy do góry, to mamy okazję zobaczyć bardzo duże drzewo. No fajne. Generalnie no, roślinność tutaj jest przepiękna. Tak się wije po drzewie jak żmija. Wiedzieć, że jeśli przyjechaliście na wycieczkę do Tajlandii, nie ma, że akurat leje. Jest zaplanowane szósta trzydzieści, no może z malutkim opóźnieniem. Wszyscy się zbierają, płaszcze zakładają przeciwdeszczowe. Chociaż nie wiem, czy to się opłaca, bo będziemy tak samo mokrzy. I wsiadamy na łódkę. Dzisiaj wycieczka, nie wiem, czy mi się coś tam uda sfilmować, bo ma być w jaskini. I mieliśmy płynąć na wschód słońca i jeszcze do punktu widokowego, w którym wszyscy robią piękne zdjęcia. Ale jak nam pogoda nie dopisze, a wczoraj była przepiękna, więc troszkę jestem smutna, to nie będzie pięknych zdjęć. Dobra, pan już zaprasza, wskakuje. Wypłynęliśmy na poszukiwanie dzikich zwierząt, ale w tym deszczu nawet one nie chcą wyjść z ukrycia. Więc sobie popływamy trochę, ale jak widać leje. Też muszą wiedzieć, jak się tutaj poruszać, bo to był teren, teren zalany. Więc mnóstwo korzeni wystaje. Muszą już świetnie znać trasy. Dążymy.
Raz głowa na jedną, raz na drugą. No rozgląda się tutaj nasz przewodnik, tak bardzo chce nam coś pokazać. No ale wiecie, jak leje, to nawet zwierzęta nie chcą wyjść. O, wyłączyli silnik. Wtedy duże prawdopodobieństwo, że coś usłyszy. Piękna cisza. Wczoraj na kolacji były przepyszne ryby. Już wiem, skąd się wzięły. Wszystkie resztki, co zostałem z jedzenia, karmią sobie ryby. One są wolno pływające, ale one podpływają tutaj, pod te domki, pod tą restaurację, żeby się dopakować. Więc ryba zawsze świeża. Zobaczcie, jak tu jest pięknie.
We gaan even door het water. Dus we hebben ons al voorbereid op de...
Tak zaczyna się wejście do jaskini, więc proszę się przygotować psychicznie na to, że pójdziemy tak, no dosyć, dosyć w wodzie. Także no co, mam jakieś wyjście? Szuram i tyle. Przepiękna miejscówka na zdjęcia. Tutaj każdy zabiera swoją grupę. Ale ja mam jakąś taką grupę niezbyt fotografującą się. Cześć. Szybkie nagranie, zanim mi bateria e, siądzie. E, Mały update'cik, tak jak Wam pokazywałam, byłam sobie na wycieczkę w Parku Narodowym Khao Sok. Wycieczka była dwudniowa, e, ze spaniem w domku na wodzie. E, Widzieliście kilka szczegółów, jak macie pytania, to oczywiście możecie pod filmem zadawać te pytania. E, Ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, o której wspomniałam na początku, że plecak zostawiłam w hotelu, w którym spałam. No i oczywiście pani mi, mi mówiła, że trafi do mnie plecak na koniec wycieczki. Jak mam transfer, to ona to wszystko załatwi. Ja cały czas myślałam, jak trafi, jak trafi. Ja myślałam, że na pomost przywiozą, potem, że do restauracji, w której jedliśmy lunch przywiozą. Nie. Okazało się, że zostawili mnie na jakimś zadupiu. Powiedzieli, że mam tutaj czekać na ten transfer, czyli najpierw bus, a potem prom, to jest jakiś taki bilet combo. Dali mi zdjęcie tego biletu tylko. Mam czekać sobie tutaj z plecakiem, który już tu na mnie praktycznie czekał. Także nie bójcie się, to jest wszystko tutaj tak rozwiązane i rzeczy nie giną. Oczywiście nie zostawiam nic wartościowego w plecaku, ale spokojnie i bezpiecznie. I do zobaczenia w nowym odcinku. Będę już wtedy prawdopodobnie na Koh Samui, jak dzisiejszy transport pójdzie zgodnie z planem.
Hej.